Pierdolę.
<laughs> Dobra, jeszcze raz. Weź tak, bo ja to wiesz. Dobra.
Ej, pokaż mi bez okularów, jakie oczy masz.
3, 4.
Pokaż bez okularów.
O kurwa.
Nie, nie będę pokazywał, jakie mam oczy. Dobra.
Dawaj, pokaż, jakie masz.
Drugi raz teraz.
Dawaj, pokaż, jakie masz.
Po jeden.
Po jeden raz.
3, 4.
Dobra, dwa.
3, 4.
Ale będą jaja widzowie teraz.
3, 4.
<laughs> Na początku lekko.
W tą.
O.
W tą.
Koniec nokautuj go, chłopie.
Ah!
Ale zajebał.
O kurwa.
Aż oko jest, kurwa. Dawaj, zajeb. Tylko mnie nie jebnij rykoszetem.
Za lekko, bracie, za lekko.
A.
Robimy takie coś, że dostosowana siła. Kto walnie lekko, to oddajemy lekko. Kto mocno, to dostaje pizdy dajemy.
Dobra.
Tylko coraz mocniej musi być. Dobrze. <laughs>
O kurwa.
Kurwa!
I chuj, teraz przegram.
Ale mu zajebał.
Przegram!
Ale mu zajebał.
O kurwa. Nie. O chuj, o Paweł no.
No dobra,
No patrz, teraz pokażę ci aktora Mareczka, patrz. Normalnie.
Jebnij z tej siły.
to
<laughs> Za lekko, za lekko.
Dawaj, Mareczek, zajeb.
Nie.
Za lekko idzie.
Ej, ale czemu ty tak robisz?
No bo tak.
Normalnie!
Dobra, zobaczymy.
Chłopie, normalnie!
Bo na to ucho kurwa za będę słyszał.
A.
Dobra, dawaj.
O kurwa.
Kurwa, z wyczuciem, z wyczuciem. Pamiętaj, że ja to jeszcze muszę być, kurwa.
Ja też muszę to być, nie? Miało nie być. I to jest dobrze. No i chyba ja się poddam.
Dobra.
No dawaj ta, dawaj ta.
Dawaj, tak trochę przyspiesz tempo, tak szybko, listwa za listwa.
Bo kto się podda, to przez łóżko przekładamy i kurwa klapsy z całej pizdy dajemy.
O kurwa.
O, ej, nie, nie, to jest gruby pomysł.
Nie, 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 nie!
To jest gruby pomysł.
Nie to znowu.
Kto przegra, to zdejmujemy deskę z łóżka i deską po piździe walimy.
Aż za. Ale ja jestem praworęczny, to wiesz.
Dobra.
Dawaj ta.
Wolałbym prawą.
No, ale zamiast z lewej na to lepiej, no.
Dawaj ta, mocno, mocno.
No ja jestem lewa, a lewa jest słaba.
Dawaj ta, dawaj
Dobra,
No mówisz.
ta.
dawaj.
Ktoś musi odpaść.
Mówisz mocniej.
No.
No, ale tak wiesz, z wyczuciem i na tą stronę.
Dawaj, dawaj. O
O
O kurwa, no teraz to też muszę przypierdolić.
kurwa! O kurwa. Knockout.
Dobra, stój nieruchomo.
normalnie. Ucho kurwa dostałem łbie.
No.
Dawaj, teraz możesz oddać całej pizdy.
Mówisz?
Ta, ta.
Nie, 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 nie stary.
A ty mów.
Bo teraz twoja kolej, ta. O kurwa.
A,
Zaraz nokautuję brata.
spokojnie. Jak nie i tak nie ruszę już.
Dawaj ta, dawaj ta.
Lekko?
No.
Normalnie teraz. Drugie, drugie. Karczycho.
Zeszła lekko.
Dawaj ta, znokautuj ta się.
Lekko, normalnie. Nie.